Tom, holownik. Tom, obudź się! Ktoś dzwoni. O nie, wygląda na to, że Matt radiowóz jest w tarapatach. Tom, pomóż mu! Ale gdzie jest Matt? Widziałeś go? Może jest na placu zabaw. Nie, tu go też nie ma. Tom, zobacz! Znaleźliśmy go! Szybko do niego! Cześć, Matt! Nic się nie martw. Tom jest tu, żeby ci pomóc. Super! Teraz zabierzmy go do garażu. Od czego teraz zaczniemy, Tom? Mam pomysł. Wymieńmy silnik. Wymontujemy ten stary i zamienimy go na nowiutki, błyszczący silnik. Widziałeś gdzieś taki nowy silnik dla Mata, Tom? Ten wygląda idealnie. Jak jeszcze możemy pomóc Tomowi? Masz rację. Zamieńmy mu koła. Ale żeby to zrobić, musimy najpierw trochę podnieść Mata.
Które wybierzemy? Może te? Hmm, chyba są za duże. A może te? Też nie, przecież to koła od roweru. O, te! Właśnie te będą idealne. Zamontujmy je więc. Co jest, Tom? Oczywiście. Nowiutki, obrotowy kogut dla Mata. Cóż za świetny pomysł! Wow, Matt, wyglądasz jak nowy. Tom, jestem pod wrażeniem twojej pracy. Do zobaczenia później! Tom, jesteś w tym najlepszy. To na razie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować.
Samochodowy patrol. Dzień dobry, Ben. Widzę, że jesteś wesoły. Gdzie jedziesz? Uważaj, Ben! O nie, Ben. Czy wszystko w porządku? Zaczekaj tutaj. Wezwę naszych przyjaciół. O, jest Matt. Zawołajmy go. Matt, Matt, zatrzymaj się. Ben cię potrzebuje. Utknął na moście. Matt, ależ co ty robisz? Most jest na prawo. A, chcesz wezwać na pomoc także Franka. Świetny pomysł.
Ben, nie martw się. Matt i Frank zaraz wydostaną cię z tej dziury. Ojej, głazy zablokowały przejazd. O tak, świetna myśl. Zawiadomimy Billy'ego Buldożera. On usunie przeszkody z drogi. Billy, Matt i Frank potrzebują twojej pomocy, żeby oswobodzić Bena Traktora. Chodź proszę z nami. Okej, Billy, odblokuj tę drogę. Dobra robota, Billy. Bardzo ci dziękujemy. Droga wolna, teraz możemy przejechać. To był dobry pomysł, Matt, ale wydaje mi się, że Ben jest dla ciebie za ciężki. Frank, co robisz? Uwaga, możesz uderzyć Bena. Och, super! Och, co za wspaniały pomysł! A wszyscy razem, już prawie go uwolniliśmy.
Pierwszorzędna robota, chłopaki. Ben, następnym razem patrz, gdzie jedziesz.
Halo? Twój radiowóz jest popsuty. Musimy go naprawić. Przyjadę za chwilę z lawetą, żeby go scholować do garażu. <laughs> Chodźcie, dzieci. Zaczynamy. Cześć, dzieci. To ja, Pipo. Witam was w garażu, gdzie możemy naprawić wszystkie rodzaje pojazdów. Dzisiaj naprawimy zepsuty radiowóz. <laughs> Chodźcie, dzieci, zabieramy się do pracy. Krok pierwszy. Mycie. Samochód jest czysty. Musimy go wysuszyć. Krok drugi. Wymienimy koła. Zacznijmy od zdjęcia starych kół. Podnieśmy trochę samochód. Aby przymocować koła, potrzebujemy podnośnika. Spójrz, niebieskie koła będą pasować do radiowozu. Załóżmy pierwsze koło, a teraz drugie.
Gotowe! Zatem przejdźmy do kolejnego kroku. Możemy ulepszyć samochód, dodając nowe części. Zacznijmy od nowej powłoki. A teraz wymieńmy maskę. Dodamy kompresor, żeby był szybszy. I jeszcze spoiler z tyłu. Na koniec załóżmy nowe światła. Tutaj i tutaj. Dobrze, a teraz jeszcze dwie części. Nowa karoseria oraz, aby radiowóz był widoczny, potrzebuje dużego światła błyskowego. I żeby wszystko działało, agregat prądotwórczy. Świetnie, o wiele lepiej. Ostatni krok. Lakier. He? Pomalujmy samochód na niebiesko. A logo będzie żółte. Super! Radiowóz jest naprawiony. Radiowóz jest gotowy, żeby jechać na patrol.
Ojej, popatrz, ten samochód jedzie zbyt szybko. Zatrzymajmy go! Misja wykonana! Zobaczymy się wkrótce i przeżyjemy nowe przygody. <laughs> Subskrybuj!
Cześć, dzieciaki. Jestem Tom Ciężarówka. A ja jestem jego kumplem. Zwą mnie Matt. Razem budujemy wiele rzeczy. Dziś zbudujemy radiowóz. Policyjny radiowóz. Dołączycie się? No dalej. Aby zbudować ten radiowóz, musimy wykorzystać kilka kształtów. Są one tutaj na stosie. Czego potrzebujemy do policyjnego samochodu? Tak, musimy zacząć od umieszczenia kół. Dwa do przodu i dwa do tyłu. Teraz musimy czymś połączyć te cztery koła. Co sądzisz o tym prostokącie? Świetny! Teraz możemy umieścić pozostałe kształty. Zaczniemy od umieszczenia tego wielkiego prostokąta z przodu. Następnie umieścimy kabinę kierowcy.
Świetnie! Teraz używamy ten kawałek dla pasażera. A ten na tylnym siedzeniu. Bardzo dobrze, to już wygląda na radiowóz. Teraz wystarczy dodać dwa okna. Jedno i drugie. Świetnie! O, zapomnieliśmy. Ważny element dla naszego samochodu. Czy wiesz, co to jest? Tak, to syrena policyjna. Umieśćmy ją na dachu. To jest to. Skończyliśmy. Dobra robota, przyjaciele. Zbudowaliśmy wspaniały radiowóz. Brawo! Świetna robota! O tak, doskonały. Dziękuję, przyjaciele. Chodźmy z powrotem. Czeka nas mnóstwo pracy. Do zobaczenia.